Skoro w języku chińskim rzeczowniki nie podlegają odmianie przez rodzaje, przez osoby, przez liczby, czasowniki nie odmieniają się przez każdą konkretną osobę, a na dodatek nawet dorzucę Ci to, że w języku chińskim nie ma określenia czasu teraźniejszego, przeszłego lub przyszłego, to czy rzeczywiście to jest tak bardzo trudny język? Cześć! Dzisiaj, tak jak Ci przed chwilą powiedziałem, spróbujemy zastanowić się nad tym, czy w języku chińskim jest obecne zjawisko czasu. Jak dobrze wiesz, w języku polskim za pomocą końcówek lub przedrostków, czyli początków niektórych słów, jesteśmy w stanie określić, czy dana czynność dzieje się w przyszłości, w przeszłości. Na przykład ja robię obiad, ja zrobiłem obiad albo ja będę robił obiad. No nie? Zawsze mamy trochę inne końcówki. No ale jeżeli w języku chińskim nie mamy tych końcówek, no bo każdy czasownik wręcz odmienia się tak samo, to czy jesteśmy, a właściwie w jaki sposób jesteśmy w stanie określić, czy dana czynność dzieje się w przyszłości, w przeszłości, a czy być może dzieje się ona teraz. Robimy to oczywiście za pomocą tak zwanych okoliczników, okoliczników czasu. Czym jest okolicznik czasu? To wszelkie tego typu słowa jak wczoraj, dzisiaj, jutro, za tydzień, w przyszłym roku, w tym roku, za miesiąc, w listopadzie. To wszystkie te określenia są właśnie okolicznikami czasu, czyli kiedy dana rzecz się dzieje. I my, jak dobrze wiesz, mamy złotą zasadę, złoty wzór na język chiński, czyli POD. I dzisiaj będziemy sobie delikatnie go modyfikować, ponieważ trochę się on nam rozszerzy, aby przed literką P i przed literką O wkradł się nam taki mały właśnie prostokąt. I w tym prostokącie będziemy zawierać wszystkie właśnie okoliczniki, które pojawią się podczas trwania naszej nauki języka chińskiego. A dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na tych okolicznikach czasu, żeby móc udowodnić, a właściwie zastanowić się, czy coś takiego jak czas w języku chińskim istnieje. I dzisiaj znów podam Ci listę kilku słówek, których się nauczymy, po to, aby móc tworzyć sobie coraz to nowsze zdania. I pierwszym takim słowem będzie słowo qu. Qu na czwartym tonie, czyli iść z jakiegoś miejsca do innego miejsca lub jechać z jakiegoś miejsca do innego miejsca, po prostu poruszać się z miejsca A do miejsca B. Qu. Na przykład możemy sobie zrobić takie zdanie: 我去德国，我去德国. Ja jechać do, iść do, poruszać się do 德国, Niemcy, czyli ja jadę do Niemiec. Zapytajmy się, czy wy jedziecie do Chin?
你们去中国吗？你们去中国吗？Czy wy jedziecie do Chin? I ktoś może odpowiedzieć 不是，我们不去中国。My nie jedziemy do Chin. 我们去日本。我们去日本。My jedziemy do Japonii. Lecimy do Japonii, ok? Takie będzie między innymi użycie tego słówka 去. Jednak to, na czym ja się bym chciał najbardziej skupić, to na takich podstawowych słówkach jak 今天,今天, czyli dzisiaj, 昨天,昨天, wczoraj i 明天,明天, czyli jutro. I zobacz, one właśnie są tymi naszymi okolicznikami czasu. No nie? Kiedy to się dzieje? Dzisiaj, wczoraj lub jutro. I my jesteśmy w stanie odpowiednio wstawić je do naszego zdania właśnie w ten nowy wzór, czyli trochę rozszerzamy nasz obecny i pomiędzy P, czyli naszym podmiotem, kto to robi, a O, czyli orzeczeniem, co ta osoba robi, wstawimy czas, kiedy ona to robi. Tam będą znajdowały się właśnie wszystkie nasze okoliczniki, czyli między innymi tego typu słowa. I na przykład możemy zrobić sobie zdanie: ja dzisiaj jadę do Niemiec. 我今天去德国. Widzisz dokładnie, gdzie ja to wstawiłem? 我今天去德国. Pomiędzy osobą, a pomiędzy naszym czasownikiem. Czyli ja dzisiaj jadę do Niemiec. Mogę stworzyć sobie, uwaga, też takie zdanie. 我明天去德国。我明天去德国。Ja jutro jadę do Niemiec. Ja jutro będę jechać do Niemiec. I zobacz, tu już mamy pewnego rodzaju czas przyszły, no nie? Nasze określenie na czas przyszły, bo to się dopiero wydarzy. To się aktualnie nie dzieje, to dopiero będzie miało miejsce. Tak samo mogę w bardzo prosty sposób zrobić sobie zdanie 我昨天去德国。我昨天去德国。Ja wczoraj jechałem, jechałam do Niemiec. Tak samo w poprzednim przykładzie mieliśmy właśnie z tym wyjazdem do Chin, prawda? Czy wy jedziecie do Chin? Zapytamy się, czy wy dzisiaj jedziecie do Chin? 你们今天去中国吗？你们今天去中国吗？Czy wy dzisiaj jedziecie do Chin? Albo czy wy jutro jedziecie do Chin? 你们明天去中国吗？
你们明天去中国吗? Czy wy jutro będziecie jechać do Chin? I ktoś może właśnie odpowiedzieć: 不是，我们昨天去中国。我们昨天去中国. My wczoraj jechaliśmy do Chin, czyli to już się działo. My wczoraj pojechaliśmy do Chin, czyli to już było. Teoretycznie czas przeszły, no nie? Zobacz, za pomocą określenia tego, kiedy się to działo, jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to się działo w przeszłości, w teraźniejszości, czy w przyszłości. Także w ten sposób nie do końca możemy powiedzieć, że w języku chińskim istnieje takie pojęcie czasu, jakie występuje u nas w językach między innymi europejskich lub innych językach, gdzie za pomocą odpowiednich końcówek lub za pomocą innych słów jesteśmy w stanie wyrazić to, czy dana czynność dzieje się teraz, będzie się działa, czy ona już się wydarzyła. Oczywiście w języku chińskim będziemy mieli odpowiednie słowa do ujęcia tego, w jakim, uwaga, aspekcie ta rzecz się stała, czyli właśnie, czy ona się wydarzyła, czy miała miejsce kiedyś w dawnej przyszłości, czy ona być może trwa albo się wydarzy. Na to wszystko będziemy mieli odpowiednie oczywiście określenia typu le, guo, hui, zhe, 正在 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, aby stworzyć takie zwykłe, podstawowe zdanie w ujęciu czasu, że to się dzieje teraz, będzie się działo jutro albo się działo wczoraj, albo oczywiście w to miejsce możesz wstawić sobie, że to się działo we wtorek, to się działo w zeszłym roku, to się będzie działo za 2 lata. Wszystkie tego typu rzeczy jesteś w stanie oczywiście wstawić w dokładnie to miejsce, gdzie stoi nasze 今天 albo 昨天 albo 明天. Ja na razie podaję Ci dzisiaj tylko i wyłącznie te trzy słówka, tak żeby sobie to dokładnie zakodować. I dodatkowo podrzucę Ci jeszcze, jak już omawiamy ten przykład słowa 去, czyli jechać do, iść do, takie dwa miasta jak Shanghai, Shanghai, czyli oczywiście Szanghaj, albo Beijing, Beijing, czyli Pekin. Może trzecie, czyli nasza stolica Polski, Huasha, Huasha, czyli Warszawa. Mamy te trzy różne miasta i zróbmy sobie właśnie na tych trzech przykładach różne właśnie określenia, różne tego typu zdania, aby lepiej je zapamiętać i zapytajmy się na przykład, czy wy jutro jedziecie do Warszawy. Czyli zaczynamy od osoby, kto to będzie robił? Wy, nie? Czy wy jutro jedziecie do Warszawy? 你们, kiedy? Jutro. 明天. Co robicie? 去, jedziemy do, jedziecie do, gdzie? Do Warszawy. Huasha, czyli całkowite zdanie 你们明天去华沙吗? I oczywiście nasze ma na końcu, no bo pytamy się, czy wy jedziecie jutro do Warszawy. Możemy sobie właśnie jeszcze potrenować nasze kraje. 他昨天去美国. Ona wczoraj leciała do Stanów. Czy wy jedziecie dzisiaj do Pekinu? 你们今天去北京吗？你们今天去北京吗？Czy wy dzisiaj jedziecie do Pekinu? I ze słowem Szanghaj, żeby nam się ono utrwaliło, może właśnie stwórzmy sobie takie zdanie. Mój pies wczoraj pojechał do Szanghaju. I uwaga, jak to zrobimy? Kto to właściwie wykonuje? Mój pies. Pamiętasz? Mój, czyli 我的，我的狗, mój pies. Kiedy? Wczoraj, 昨天，我的狗昨天去上海。我的狗昨天去上海。Mój pies wczoraj pojechał do Szanghaju. Dobra? I takie samo ćwiczenie właśnie za pomocą tych kilku nowych słówek, które Ci tutaj zostawiam, chciałbym, abyś przetrenował, przetrenowała właśnie w komentarzu na dole. Tak jak zwykle o to Cię proszę, spróbujmy właśnie stworzyć jakieś dziwne połączenia słówek. Być może przez ten czas udało Ci się znaleźć jakieś inne słówka, to również możesz je w to miejsce wrzucić. Pamiętaj o tym, że jeżeli opowiadamy o tym, kiedy to się działo, to będzie to właśnie rozszerzenie naszego dotychczasowego wzoru właśnie o ten kwadrat, czyli o ten okolicznik. Teraz oczywiście okolicznik czasu, czyli kiedy to się działo. Dzisiaj, wczoraj lub jutro. Oczywiście inne słowa, jeżeli już znasz, typu w przyszłym roku, w zeszłym roku, również właśnie w to miejsce możesz je wstawić. I teraz odpowiadając właśnie na pytanie tego odcinka, czy w języku chińskim istnieje czas? Istnieje, jednak nie wyrażamy go w podobny sposób jak w innych językach, na przykład w języku polskim za pomocą odpowiednich końcówek, tylko za pomocą okoliczników, gdzie zaznaczamy, kiedy ta dana rzecz się działa. Oczywiście będziemy uwzględniali odpowiedni aspekt tego, czy coś się stało, czy coś zostało zrobione, czy coś się robi, czy coś się robiło kiedyś, ale to już będzie zupełnie, zupełnie inny temat. Do tego będziemy używali odpowiednich innych partykuł, odpowiednich innych słów, żeby to zaznaczyć. Jednak w prosty sposób jesteśmy w stanie opowiedzieć o tym, co właściwie działo się kiedy. Czy dzisiaj, czy będzie się działo jutro, czy działo się wczoraj, w zeszłym roku, w niedzielę, we wtorek, w listopadzie, w październiku, czy na przykład za 10 lat. Jesteśmy w stanie to wszystko określić, wstawiając właśnie to słówko w miejsce okolicznika. Jeżeli masz jakieś pytania lub masz jakieś pomysły na inne odcinki, to śmiało zostaw mi taką informację również w komentarzu. Na dzisiaj to tyle, ja się żegnam i widzimy się następnym razem. 再见!